Cześć! Dzisiaj e, pogadam sobie o krzewie, jakim jest bez czarny. E, bez czarny jest dosyć popularnym i bardzo często spotkanym krzewem, nie tylko w ogrodach, ale też i dziko rosnącym. Pochodzi z Azji, Europy. Dobrze znosi warunki klimatyczne w naszym kraju, raczej nie ma zbyt dużych wymagań, jeśli chodzi o warunki upraw. Rośnie, rośnie teoretycznie w każdym miejscu. Dość mocno się rozgałęzia w czasie uprawy, nie wymaga przycinania. Kwitnie na przełomie, na, na początku, zaczyna kwitnąć na początku czerwca w naszym regionie, w cieplejszych regionach kwitnie już w maju. Kwitnie do, do połowy lipca. Ma bardzo intensywny zapach, taki ja określam jako korzenno-cy-, korzenno-cytrynowy, co nie każdemu pasuje. Kwiatki są bardzo, kwiatuszki właściwie są drobniutkie, białe, takie kremowe, zebrane w duże baldachy. Baldachy mogą być różnej wielkości w zależności od, od roku. W latach suchych są drobniejsze, w latach bardziej wilgotnych z intensywnymi opadami są dosyć duże, czasami jak dwie dłonie. To chyba tyle, jak go rozpoznać. Bardzo można go łatwo pomylić z kaliną albo z innymi krzewami ogrodowymi. Róż-, rozróżnia je wielkość baldachów. Nawet drobne baldachy kwiatu, kwiatowe bzu czarnego są większe niż pozostałych roślin. Bez czarny zawiera bardzo dużo związków bioaktywnych, między innymi garbniki, pektyny, flawonoidy, sterole, kwasy organiczne, witaminy z grupy A, C, B. Trzeba też powiedzieć o tym, że zawiera substancje toksyczne, ale te substancje pod wpływem obróbki termicznej ulegają rozkładowi i dla nas nie szko-, nie szkodzą. Dlatego ważne jest, żeby zarówno kwiaty, jak i owoce bzu czarnego poddać obróbce termicznej bądź suszeniu.
Kwiaty bzu czarnego stosuje się głównie przy przeziębieniach, bo działają wykrztuśnie, roz, rozrzedzają katar, mają działanie napotne, czyli jednocześnie przeciwgorączkowe. Działają antywirusowo, wzmacniają odporność, ale poza tym jeszcze mają działanie moczopędne, uśmierzają bóle głowy, nie tylko bóle, ogólnie bóle. Działają oczyszczająco na organizm i wychwytują wolne rodniki w naszym organizmie, przyspieszają przemianę materii. Jak konserwować bądź jak przygotowywać sobie kwiaty bzu czarnego, żeby później je wykorzystywać? Można je suszyć. Suszy się je w przewiewnym miejscu, najlepiej w domu, gdzieś rozłożone w temperaturze pokojowej. Cienką warstwą rozkładamy, albo w piekarniku do, do trzydziestu do czterdziestu stopni maksymalnie. Można również sobie przygotować syrop z kwiatów bzu czarnego, który, na który, na, do którego przygotowujemy, potrzebujemy około dziesięciu baldachów kwiatów, soku z jednej cytryny i potrzebujemy jeszcze jakiegoś słodzika, żeby go zakonserwować. Można używać cukru, stevii czy czegoś tam, co kto, co kto w domu na co dzień używa. Przy czym skład kwiatów bzu czarnego jest taki, że niweluje, nie, niweluje złe działanie cukru, więc spokojnie można użyć do, do konserwacji cukru. <clears throat> Oczywiście poza, poza takimi y, przetwarzaniem kwiatów bzu, bzu czarnego na, na zimę, na później można y, je spożywać na świeżo, świeżo, ale po, po oddaniu, po poddaniu obróbce termicznej. Na przykład y, tak zwane placki y, z kwiatów. Przygotowujemy ciasto takie naleśnikowe w zależności od potrzeb, jak, jak kto stosuje, czy to z mąki jakiejś bezglutenowej czy ryżowej. Maczamy baldachy w cieście, układamy na patelni, obsmażamy z jednej strony, obcinamy koniuszek i odwracamy na drugą stronę. Można posypać sobie, czy polać syropem, cukrem, czy, czy czymś innym takim do, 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 do smaku. Można polać śmietaną na przykład, albo śmietanką sojową. Co kto lubi, co kto uważa.
Jeżeli nie, nie udało Ci się w ubiegłym sezonie czy w tym sezonie nazbierać kwiatów bzu, nasuszyć czy przygotować z niego syropu, zapraszam Cię do mojego sklepu. Za symboliczną kwotę można kupić sobie na własne potrzeby suszony kwiat bądź syrop. Do następnego razu.